Wyglądasz w tym, w tym wozie jak gangster, nie? Jeszcze kaptur załóż.
Bo się opuściłam na twój fotel.
No, czyli jesteś super.
Nie dosięgam nóżkami do pedałów.
To jak ty podjechałaś tutaj?
Tak na paluszkach.
Okej, dobra, dobra, okej. Zaczynamy. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Od zera do drivera. Dawno tego, tych odcinków naszych nie było, ponieważ nie oglądacie, no to my nie nagrywacie. Dzisiaj e, będzie wyjątkowy odcinek, ponieważ tam z tyłu stoi Martyna, która będzie dzisiaj chciała potestować swojego pyska. A jak będzie chciała potestować i co będzie chciała wyegzekwować ode mnie jako kierowcy rajdowego i co będzie chciała się nauczyć? Zapraszam do odcinka. Najważniejsza sprawa to jest taka, żeby na początku, na początku ustawić fotel e, i dobrą pozycję za kierownicą. Moja pozycja za kierownicą jest w ogóle inna i nieadekwatna do twojej, do twojej pozycji, więc do twojej kierownicy.
Do mojej kierownicy.
Wyobraźcie sobie, nie wiem jak wasze żony, dziewczyny, czy też ewentualnie wy sami siadacie za kierownicą, bo Martyna ma coś takiego, że podnosi się, praktycznie czupryną yy, dotyka dachu i tak się trochę...
Ale mogę zawsze go otworzyć.
<laughs> Bo to masz kabrio. Nie. Słuchajcie, wa- bardzo ważna, bardzo ważna jest pozycja za kierownicą. I zaraz za chwilę pokażesz mi swoją, e, jak wygląda twoja pozycja za kierownicą i mogę go, ją lekko skorygować. Na pewno ją skoryguję, ponieważ wiem, że jesteś jak wyścigowiec. O tak się trochę odchyla, mimo że jest bardzo wysoko wywindowana.
Lubię wysoko i leżeć. <laughs>
Nie, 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 kończymy. Dobrze, to teraz zapnij pas. Teraz połóż rękę tutaj i tutaj nie masz, nie masz, yy, nie masz, widzisz, zgiętego, zgiętej ręki i to w jakiś tam sposób będzie ci utrudniało. Będziesz się zabierać z fotela. Uważam, że powinnaś jeszcze się spionizować, bo jak już wcześniej powiedziałaś, leżysz. To nie jest dobre. Przy pokonywaniu zakrętów, czy też ewentualnie robienia, robieniu kontry czy przeciwkontry będzie ci to problematyczne i będziesz się podciągała. Po prostu będziesz się podciągała. Jeżeli chodzi o pedały, to tutaj nie mamy sprzęgła, więc nie będziemy tutaj wprowadzać dodatkowych informacji, ale uważam, że powinniśmy Powinniśmy, jeżeli mamy sprzęgło, to zawsze, jeżeli wyciśniemy sprzęgło, zainicjuj, że niby masz sprzęgło. Jeżeli na przykład naciskasz sprzęgło, to ta, to ta nóżka musi być delikatnie zgięta, ponieważ zawsze jest tak, że podczas awaryjnego hamowania mamy problem natury takiej, że i <laughs> ładnie naciskasz, że wciskamy sprzęgło i hamulec i wtedy jak mamy wyprostowane nogi i dostajemy strzał, no to wtedy tu się nam wszystko to prze, przemieszcza.
Ładnie naciskam.
A tak jak mamy zgiętą nogę, to zawsze idzie ta noga do góry i ratujemy swoje biodra czy też miednicę. Zwróć uwagę, że za chwilę będziemy jeździć na mokrym i będziesz musiała bardzo szybko skręcać od lewej do prawej. Więc prosiłbym cię, żebyś to zrobiła bardzo szybko i dynamicznie.
Nie boli go to?
Nie, nie boli go to! Proszę bardzo, raz, ale od końca do końca, od końca do końca. Jeszcze raz. Nie. Szybko, ale patrz na drogę, patrz na drogę.
Ale przecież nigdzie nie jadę.
Ja rozumiem, ale <laughs> będziesz patrzyła na drogę. No nie będziesz patrzyła na mnie, czy dobrze. Czy dobrze, bardzo dobrze. Super, widzisz? I teraz twoja pozycja za kierownicą powoduje, że skręcasz i nie odrywasz pleców. Poprzednia twoja pozycja za kierownicą była taka, że byś się przyciągała. Byś się przyciągała, żeby właśnie wykonać ten manewr. No dobra, zrobimy teraz coś takiego, zwykłe, proste ćwiczenie, jakim jest slalom. To właśnie, że jak usiadłaś tak, jak usiadłaś, to to ci pozwoli na e, bardzo precyzyjne pokonanie slalomu i potem będziesz mogła sobie przyspieszyć. Więc ja idę na zewnątrz, a ciebie zapraszam do slalomu. Proszę, pro, i proszę bardzo, to jest, e, jak już usiedliśmy za kierownicą swojego samochodu, to robimy proste ćwiczenie, które czasami sprawia nam problem. Ten slalom e, powoduje, że ćwiczymy sobie właśnie kręcenie kierownicą od końca do końca, od skrajnego do skrajnego, kontra przeciw kontra. To jest bardzo dobre ćwiczenie, które budzi nasze receptory do skręcania czy też bronienia się podczas poślizgu. Słuchaj, teraz kolejne ćwiczenie to jest jazda po okręgu i chciałbym Ci tutaj trochę... Po... Zresztą nie, ten obiekt nie jest już Ci obcy, ponieważ już jeździłaś B M K i Mercedesem.
<laughs>
Odsyłam Was do tego filmu. Testowaliśmy dwa, e, dwa różne i skrajne napędy, czyli X-Drive i Formatic.
Formatik, no.
Pamiętasz, jak to się skończyło?
Pamiętam. No co, że co, że nie był przygód?
Że przeguby do wymiany w Mercedesie, a B M K sprzedana.
O, nie, nic tam nie wymienione jest.
<laughs> Nie, nie, generalnie y, Mercedes y, był na tyle y, bezpieczny, że cały czas odcinał i nie dało się wyłączyć tego, tego, tego faktycznie tego kontroli trakcji.
Kontroli tej nie da się.
Natomiast B M W była, pozwalała na zdecydowanie e, frywolną jazdę i koń...
Tak, krowa leciała tutaj jak po prostu po, po swoje leciała.
Boczury. Jak po swoje. Dobra, a teraz dzisiaj lecisz ty po swoje. Na razie będziemy na przyczepnym próbowali jeździć bokami. Nie wiem, czy wygenerujemy jakiś poślizg. Nie, na razie nie lejemy wody, ale chciałbym, żebyś na przyczepnym zobaczyła, jak to jest. Niech cię dwa razy sponiewiera, zobaczysz, jak samochód się zachowuje. Pamiętaj, że Pyszczek ma to do siebie, że ma centralnie położony silnik, więc jakby jego wyprowadzić, <laughs> nie z błędu, tylko wprowadzić w taki poślizg trzeba,
Żeby wprowadzić, tak?
żeby wprowadzić, a żeby go wyprowadzić z błędu, żeby, żeby wprowadzić go w poślizg, trzeba dać naprawdę dosyć dużo momentu obrotowego na tylnej mocy, na tylną oś, żeby po prostu on zerwał tą przyczepność. Natomiast moc, która jest tutaj, Jest wystarczająca, żebyś po prostu poszła boczurem. To co, wsiadasz i chcesz zobaczyć, czy, czy ja mam ci to pokazać?
Ty mi pokaż.
Nie, ja ci pokażę.
Ty mi pokaż.
Ja pokażę, no to ja pokażę. No to, to ja pokażę, ty ponagrywaj, no.
Dobra.
To, co jest najbardziej e, chyba w tym ćwiczeniu e, ważne, to koordynacja i synchronizowanie gazu z kręceniem kierownicy. Dodawanie gazu i odchylanie, e, odchylanie wychył, kontrolowanie wychyłu samochodu jest bardzo ważne. Myślę, że będzie nas obracało, będziesz mogła spróbować wytrącić pyska z równowagi, więc się tego nie bój. Tutaj nic się nie dzieje. Na wypadek jakiejś, że nie będziesz mogła, nie wiem, nie będziesz panować nad samochodem, po prostu zatrzymaj samochód, naciśnij hamulec i będzie git. Ja będę starał się mówić szybciej, wolniej, czy gaz, czy hamulec, czy odpuść, czy odkręć, czy kontra, dobrze? Ale serce bije, ja cię kręcę! Jeżeli już jesteś gotowa na to, żeby na przykład dodać gazu, to spróbuj dodać gazu już, mocno. Jeszcze mocniej, ale to nie jest mocno.
<laughs> Bo, bo się boję.
No ale czego się boisz?
No nie wiem.
Pamiętaj, że jeżeli zacznie cię tył wyprzedzać, musisz zrobić kontrę. Te ćwiczenie slalomowe ćwiczyliśmy, więc jakby, wiesz. I już kontra, i już kontra i trzymaj go. O tak, o tak, coś takiego. Dodaj gazu, dodaj gazu, do, nie bój się, dodaj gazu, dodaj gazu. Dodaj gazu i już zaczyna, on ci u, u, odchodzi, on ci odchodzi, więc wtedy przeciw kontra, widzisz? I ba, i ga, o tak, coś takiego. Tylko musisz być pewniejsza tego auta, on ci krzywdy nie zrobi.
Ja mu też nie chcę zrobić krzywdy.
No nie zrobisz mu krzywdy, bo ja tu jestem.
Okej.
Dodaj gazu, dodaj gazu, mocniej. I o tak, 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 o właśnie. Tylko zwróć uwagę na jedną rzecz. Dodaj gazu i nie dodawaj, odejmuj, tylko postaraj się trzymać ten gaz. Jak wejdziesz już, rozumiesz, zerwiesz tą przyczepność, to pulsuj tym gazem, dodawaj mu tego gazu, zobaczysz, że on się będzie ciebie słuchał. Nie, że dodasz gazu, się przestraszysz i o Jezus Maria.
No i odpuszczam i wtedy on wraca.
No wraca, ale my chcemy wygenerować ten, ten boczur, tak?
No dobra.
Dodaj gazu, mocno, mocno, mocno. I już kontra, kontra i trzymaj ten gaz, trzymaj gaz. Tak, dobrze, dobrze. O tak. Pamiętaj, że musisz spróbować iść takim poślizgiem. E, jedynka.
Co zrobię?
Przełącz na jedynkę. Łopatką w dół.
Czekaj, to teraz to mi...
Teraz jedynką pojedziesz. Jedynka będzie mocnym biegiem, który będziesz mógł kontrolować. On ci nie zmieni teraz biegu. Na razie dwójką jedziemy. Proszę bardzo.
I dodaj gazu. I dodaj gazu już, już! I kontra, tak, właśnie. Dodaj gazu. O tak, i trzymaj go, o tak, dokładnie. Dodaj gazu, pozwól mu się, pozwól mu się tak bokiem, tak. O tak, jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze, o tak. O, jeszcze strzela. Mm. Dodaj gazu, dodaj gazu, dodaj gazu i o coś w tym stylu. Dodaj gazu, mocniej. Ale film nudny, dodaj gazu, hamuj, dodaj gazu, dodaj gazu, dodaj gazu.
No czekaj, no bo ja muszę się sama najpierw przełamać, no i nie, nie mogę.
Nie ma problemu. Ale zauważyłaś, że jak on ci już wyjeżdża, ty robisz mu szybką kontrę, szybko ratujesz samochód. A tak naprawdę my chcemy, żebyś dodała tego gazu i tak, fuch, i idziesz slajdziorem, idziesz slajdziorem. Robisz tylko kontrę taką i dodajesz gazu i w takiej kontrze, bach, nie?
Ja wiem.
Ja wiem, że ci to zaraz przy...
Ja wiem, o co ci chodzi, ale ja tego nigdy nie robiłam.
Ja wiem, że to jest trudne. Ja wiem, ja też nie robiłem. <laughs>
Przed chwilą robiłam.
Z tobą. Bęk. Gaz. I kontra. I delikatnie dodawaj gazu. Bach, super. I wracasz z powrotem. Jeszcze raz. Ja może z zewnątrz wam pokażę, jak to wygląda. Naprawdę jej, <laughs> naprawdę jej wychodzi. Nie każda kobieta, wsiadając do takiego auta, które ma czterysta dwadzieścia koni, pozwa- może sobie pozwolić na taką właśnie jazdę. A już jej coraz lepiej idzie. O, ekstra, nic się nie stało, nic się nie stało, nie! To jest właśnie klub programu, żeby właśnie wychodzić w bezpiecznych, w bezpiecznych warunkach na margines właśnie takiego błędu. Bo potem, jeżeli tak się to stanie na drodze, no to lepiej, żeby się właśnie nie doprowadzać do takich właśnie sytuacji na drodze. Moje zdanie jest właśnie takie, żeby ćwiczyć i trenować, doskonalić swoje, swoje, fajniej to idzie, doskonalić swoje umiejętności właśnie na tego typu obiektach. W Białymstoku jest to też możliwe na, we, na O D T J Faworyt, gdzie możemy tutaj pod okiem instruktora, czy też ewentualnie jest Radek tam instruktor, który też szkoli em, osobę, która właśnie tam jeździ. Ja natomiast tu wybraliśmy taki właśnie oto spędzenie dzisiaj soboty, więc idziemy dalej. No i proszę, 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 opowiadaj, no.
No ogólnie dobrze.
Jak się czujesz?
<laughs> Ogólnie jest fajnie, znaczy mam wrażenie, że on nie chce y, tak bardzo się wychylać, no nie, ja go tam jak dodaję gaz i skręcam go do środka, żeby zrobić ten slajd, boczur, to, to on bardzo chce, wiesz, jechać i tak poprawnie, tak, że tak naprawdę nie trzeba dużo robić, żeby uratować ten samochód z tego poślizgu, a mi ciężej jest go wprowadzić i zostawić w nim, no nie?
Boczur? To jest zasługa właśnie.
Jakby nie wiem, ile dodać tego gazu i jak go tam dawkować, żeby zostać w tym.
Ile boku? <laughs> Tutaj bokiem, żebym ja tak szła. Tak, tak. No dobrze, no. Rozumiem, rozumiem. Dlatego, dlatego bardzo ważną rzeczą tutaj akurat jest to, żeby, żeby jednak odważyć się, e, odważyć się i spróbować e, dawkować tego gazu coraz więcej i utrzymywać kontrę. To wtedy, wiesz, samochód ten...
Wiesz, jakby normalni ludzie w takim normalnym cyklu miejskim starają się jednak unikać poślizgów, niż w nie wchodzić i je utrzymywać, no nie?
No tak, ale wiesz...
Tylko dla mnie to też jest ciężko jakby do, dawać tego gazu i próbować prowadzić ten samochód w poślizg, jak ja bardziej tak intuicyjnie próbuję ratować się, żeby jechać normalnie, prosto, nie?
No tak, faktycznie. Zauważyłem, że odruchy masz bardzo szybkie. To jest dobre, kiedy jedziemy, powiedzmy, nie wiem, gdzieś w cyklu miejskim, gdzieś i wpadamy właśnie w taki poślizg i to powoduje, że ratujemy samochód z opresji. I właśnie te ćwiczenie ma za, na, na celu wypracowanie odruchu i jakby nie, nie obawiać się jakby następstwa, co będzie, jak ja skręcę kierownicą w prawo czy też w lewo. Więc jakby uważam, że, że jeszcze wrócimy do tego ćwiczenia. Natomiast dobrze, tutaj, bo
Ale na, na, bez, bez wody. Uważam, że bez wody jest lepiej, bo już jak jest polana ta płyta, to naprawdę kompletnie jakby yy, się nie trzyma wtedy, jakby nie ma tej kon- nie czuję kontroli tego napędu, no.
to teraz e, z, e, tego napędu, tak, nie czujesz, nie czujesz tej przyczepności, tego gazu i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Ja zgadzam się, tam jest bardzo trudno, ale to, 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 to tak bardziej też takie trywialne ćwiczenia, które też uczą odruchów. Natomiast, natomiast zwróć uwagę, teraz robimy kolejne ćwiczenie, teraz będzie trudniej. No to ćwiczenie powoduje, że mamy do czynienia z przyczepną nawierzchnią, z jakąś już prędkością, wjeżdżamy w nieprzyczepne i musimy zacząć reagować na bardzo e, śliskiej nawierzchni i składać się do slalomu. Myślę, że to może być w jakiś tam sposób problematyczne, ale Martyna sobie poradzi. Mamy prędkość najazdową. Proszę bardzo, zapraszam, zapraszam. Wolniej, wolniej, wolniej. No to będzie bardzo szybko i bardzo źle. Właśnie, chciałem, <laughs> chciałem powiedzieć, że będzie bardzo źle. <laughs> Także najazd, wszystko jest uzależnione od tego, jak najedziemy na tą płytę. Tutaj nie będziemy dzisiaj używać szarpaków, ale tutaj są szarpaki, które powodują destabilizację auta i wtedy musimy już na tym nieprzyczepnym ratować samochód. Więc jakby dzisiaj może sobie to pominiemy, a Martyna jeszcze raz spróbuje. Widać, że, widać, że chodziło mi o to, żebyś weszła w slalom, a nie napadła to. Tutaj pierwszy slalom się zaczyna, o tutaj.
Tak. No tutaj, te, te słupki to są slalom. Więc nie napadasz tego bardzo szybko, podjeżdżasz i robisz slalom. Więc musisz jechać, nie wiem, trzydzieści na godzinę, trzydzieści pięć, lekko shamować i, i zrobić slalom. Dawaj, zapraszam. Posłuchaj mnie teraz uważnie, moje kochanie. Teraz za zadanie masz zrobić beczkę. Widziałaś to teraz to jebie. Beczka.
Czy...
Zawsze, zawsze chciałaś, zawsze chciałaś zrobić beczkę.
Nie, to takie nie... No to nie była beczka.
A co to było?
No bo on się obracał wokół własnej osi.
Nie, no beczka, no i chcesz, to ci postawię i będziesz wokół. Tylko na razie spróbuj bez beczki, żebyś się nie skupiała na, na słupku, beczce czy cokolwiek.
Ale to mam zrobić to obracanie wokół własnej osi?
No tak, tylko że musisz bardziej szerzej, szerzej tak driftować. Tak jak tam robisz bardzo duże okręgi, to tu robisz mniejsze okręgi.
To już teraz nie rozumiem, bo najpierw mi pokazałeś, że się obracasz wokół własnej osi, na maksa skręconej, dajesz gazu i się obraca tak.
Ale no to ja mów, nie mówię o cyrklu, o cyrklu takim, tylko szerzej, szerzej, szerzej.
To mam zrobić tak?
To...
To mam nie robić cyrkla, tylko mam robić...
Dobra, zrób na razie cyrkiel. Zrób na razie cyrkiel. Chodzi o to, żebyś jeździła w kółko, kręciła się w kółko. Tak jakbyś beczkę chciała pokonać. Zawsze chciałaś to zrobić czteronapędowym autem.
A to jest tylnonapędowe.
Tylnym będzie łatwiej. I powiem wam, że tutaj to nie jest takie proste, jak wam się wydaje, ponieważ samochód ten nie bardzo chce iść w takim poślizgu i robić tą beczkę, ale mam nadzieję, że szpera tu jej pomoże. Tak, samochód jest wyposażony seryjnie w szperę, ale za duże okręgi, za duże okręgi! Za szybko! To o tak o i teraz gazu. Za szybko! Za szybko! Za szybko! Nie, za szybko! Patrz, tu skręcasz koła, dodajesz gazu, zrywasz przyczepność i bam, bam i... Twój zakres pracy to jest ten kwadrat. Zaczynasz stąd i tutaj musisz się zmieścić. Tutaj, w tych czterech kwadratach. Podjeżdż, ty nie musisz się napędzać. Podjedź, dodaj mocniej gazu, zerwiesz przyczepność i zaczyna ci odchodzić samochód. Dodajesz skręć, dodaj gazu, wprowadzisz go i dodaj gazu, dodaj gazu. O tak. O tak, tak, tak. O tak, o tak. Dobrze, gaz, gaz, gaz. A, a po co, co, po co to? A po co to? Przepraszam. A po co to wszystko? Ty jak za mocno się obracasz, to kontrujesz, ale ty chcesz cały czas robić kółka, więc nie wyprostowuj go. Nie prostuj tego samochodu. Dokręcaj go.
Ja rozumiem, tylko wtedy jestem już o tak, a nie, że robię beczkę koło czegoś.
Doda... Robisz, robisz beczkę. Tak, dobrze ci idzie. Naprawdę dobrze ci idzie. No widzicie, to nie jest takie proste. Tak mi się wydaje.
I gaz! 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 Tak! Tak! Super! Gaz! O, co to było? A co to było? A po co to hamulec? A po co ty hamulec zacisnęłaś? Ale po co hamulec? Dobrze, zrób trzy obroty, obracaj się, coraz większe kręgi zataczaj. O tak! Gaz, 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 gaz! Czekaj, tak, tak, tak! A teraz zrobiliśmy jeszcze inny eksperyment. Prze- poczekaliśmy, aż prze- przeschnie i zobaczymy, czy Martynie się to udaje. Powiem wam, że jest większa kontrola. E, no może nie taka do końca większa, ale zaraz, zaraz zobaczycie. Już czuję, bo e, dodawanie tego gazu na przyczepnym odpowiada, ta, ta, ta nawierzchnia odpowiada dla Martyny przede wszystkim tym, że jest przyczepnie, więc jakby inaczej generuje się ten poślizg, inaczej generuje się ten, te wychylenie, więc uważam, że teraz będzie jej łatwiej. O tak, o tak, gaz, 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 gaz! Dokładnie, tak, tak! Ekstra! Uuu! O tak, brawo! I to jest to! I o to chodziło! I o to chodziło! Czyli tobie lepiej wychodzi na przyczepnym niż nie na przyczepnym. Wow! I to jest to! Brawo! Piątka z plusem. I przyszedł czas na podsumowanie. To dosyć obszerny materiał. E, chciałbym, Martyna, się dowiedzieć, czy to ci w ogóle w jakiś tam sposób otworzyło pewne receptory na to, żeby się lepiej dogadywać z pyskiem.
No oczywiście, jakby widzę progres, jak wsiadłam tutaj na samym początku na tym kole, a teraz to jakby jest więcej kontroli i odrobinkę, wiesz, wiem, co się dzieje, nie?
Wiesz, co się dzieje z autem, tak. Właśnie, właśnie chciałem ci powiedzieć, że myślałem, że te beczki, które kręciłaś na śliskim, wyjdą, będą łatwiejsze niż na suchym, a okazuje się, że na przyczepnym czujesz lepiej, lepiej samochód czujesz.
Że będą łatwiejsze niż na suchym. Jest łatwiej.
Oczywiście pomijając,
Spokoju trzeba więcej, bo ja za, za chaotycznie trochę jeszcze to robię, tak mi się wydaje.
nauczyła się ode mnie.
Tak, no, prze-, przejmuję ten chaos. A, a jak tak, wiesz, delikatnie ten gaz dodaję tak bardziej nieagresywnie, no to, to on tak nawet się ustawia tak jak trzeba, tak jakbym chciała.
Tak, pulsacyjnie. No ja myślę, że tutaj e,
Jeszcze tak spierdziliard kółek i to będzie chodzić.
jeszcze z, z dwa komplety kół i będzie ok. No ale ja, ja zamykając już ten program, ten odcinek, chciałbym właśnie w sumie podkreślić jedną rzecz, że, że ma nie, bez względu na to, jakie samochody mamy, nie bez względu na to, jaki samochód ma twoja żona, czy też dziewczyna, e, czy babcia, czy ktokolwiek, to radzę właśnie, e, doradzam, żeby przyjechać właśnie na tor i poćwiczyć, bo to nie sztuka posiadać samochód, który jedzie bardzo szybko, że hamuje i przyspiesza, ale warto wiedzieć, jak ten samochód się zachowuje w ekstremalnych warunkach, takich właśnie jak na torze. Fajnie jest poczuć, fajnie jest się zbliżyć do marginesu, przekroczyć ten margines w bezpiecznych warunkach, żeby potem na drodze móc zareagować szybciej i nie panikować.
Nie panikować.
I właśnie Martyna, ty masz taką tendencję, że jeżeli wsiadasz do samochodu, który emanuje i pokazuje i jakby burczy, krzyczy i jakby żre w środku i jakby jest groźny, to ty tym samochodem jedziesz wolno.
To ja będę wolno.
A jeżeli jedziesz,
<laughs> Wsiądę do Seicento i tam idę wszystko.
no jak siadałaś, pamiętasz jak wsiadałaś do G T trzy, samochód bała się, a pyskiem jedzie szybciej.
Prawie strasznie się jej bałam, no.
A jeszcze, żeby było śmieszniej, jak wsiądzie do samochodu, który kryje tą prędkość i to jest zdradliwe, to jedzie jeszcze szybciej. Na niemieckich autostradach muszę wam przyznać, że Martyna jechała około dwieście dwadzieścia kilometrów na godzinę B M ką, która w sumie kryje tą prędkość. To jest zdradliwe. Natomiast pyskiem, jeżeli mm, nawet G T trójką jechała sto czterdzieści, to już było Jezu.
Uważam, że dla każdego jest fajnie pójść na taki obiekt, doszkolić się, poznać swój samochód lepiej i tak dalej. I nie tylko dla kobiet, dla mężczyzn również.
A ja właśnie chciałem powiedzieć, że nie tylko dla mężczyzn, dla kobiet również. Dlatego z tego miejsca chcielibyśmy Was serdecznie zaprosić do ośrodka, jeżeli jesteście tutaj z Podlaskiego, do ośrodka O D T J Faworyt, który właśnie tego typu szkolenia przeprowadza, czy też pod okiem instruktora, czy też możecie mnie wynająć do tego, żeby pojeździć, tak jak Martyna dzisiaj jeździła. I
Dokładnie. Obiekt jest bardzo fajny, można dużo się pouczyć i ja jestem bardzo zadowolona, bardzo mi się podobało. I, i w ogóle instruktor też mi się podoba, no. I, i, i podoba się, podoba.
podoba się, tak? Podoba się dla mnie.
Podoba się dla mnie bardzo.
<laughs> Także linka daję Wam tutaj na dole, jeżeli chodzi o obiekt, a jeżeli chodzi o Instagram, to też Wam daję, bo też jest, mają Instagram, można pisać, powoływać się na Feliksa i nie tylko. Także w tym odcinku byłoby to wszystko. Subskrypcja i lajker mile widziane. Zapraszamy Was do następnych naszych filmów.